Wybrany przez Boga oznacza osobę wybraną do specjalnego zadania. Często ta grupa ludzi doświadcza więcej bólu i cierpienia niż przeciętny chrześcijanin, co nasuwa pytanie, dlaczego? Musi istnieć powód, dla którego ludzie, których Bóg wybiera do wykonywania Jego woli na ziemi, przechodzą przez trudne okresy w życiu. W tym filmie poznasz trzy główne wskazówki wyjaśniające, dlaczego wybrani cierpią najbardziej, a jeśli jesteś jednym z nich, Bóg przyniesie ci dzisiaj nadzieję. On cię wzmocni, abyś wytrwał aż do końca. Uważajcie do końca, bo wspólnie odmówimy kilka proroczych modlitw. Jeśli jesteś na tym kanale po raz pierwszy, zanim zaczniesz oglądać ten film, kliknij dzwonek powiadomienia. Dzięki temu będziesz otrzymywać powiadomienia o bardziej inspirujących treściach z tego konta. Posyłanie cię do określonych zadań jest dla Boga zaszczytem. Bóg może wyróżnić cię spośród wielu innych, abyś był naczyniem, przez które On dociera do świata. Rzymian osiem i trzydzieści setnych ampera tych, których przeznaczył i powołał, a których powołał i usprawiedliwił, a których usprawiedliwił i uwielbił. Jest to zarówno wezwanie do osiągnięcia wielkiego celu, jak i żądanie poświęcenia. Musisz rozstać się z ludźmi i rzeczami, które są ci drogie. Naraża cię także na okoliczności, które mogą wydawać się cierpieniem. Musisz jednak wiedzieć, że to wszystko dzieje się po coś. Rozważmy kilka z nich. Najbardziej cierpią wybrani, ponieważ Bóg chce ich w pełni przygotować na nadchodzącą podróż. Porozmawiajcie o Jezusie poszczącym przez czterdzieści dni i nocy. Wytrzymał pokusy i musiał oddzielić się od przyjaciół i rodziny, aby pozostać sam na pustyni. Wszystko to miało pomóc mu nabrać sił. Inaczej nie byłoby mowy, żeby był w stanie dla ciebie znieść ból krzyża. Tak, był Bogiem i miał wszystkie zdolności Boga, ale podlegał także ograniczeniom cielesnego ciała, w którym się znajdował. Oznacza to, że on także był zmęczony, sfrustrowany i miał ochotę prawie zrezygnować z kursu. Musiał przejść przez to rygorystyczne ćwiczenie duchowe, aby nabrać wytrzymałości w obliczu tego, co go czekało. A co z Dawidem? W jednym Samuela szesnastu był on namaszczonym królem, ale został królem dopiero dwadzieścia lat później. Możesz się zastanawiać, dlaczego Bóg nie uczynił go królem od razu.
Bóg wiedział, że odpowiedzialność, którą podejmie, będzie ogromnym zadaniem. Musiał oddzielić Dawida, aby mógł go uczyć, szkolić i wyposażać. Dawid nie miał wzoru do naśladowania. Pamiętajcie, że Saul był pierwszym królem Izraela, ale zawiódł Boga. Zatem Bóg musiał wyszkolić Dawida, aby stał się pożądanym królem dla swojego ludu. Biblia nie wspomina, że Dawid miał przyjaciół. Nie dogadywał się też ze starszym rodzeństwem. W buszu był przeważnie sam. Spędzał czas ze stadem swego ojca. Polegał na Bogu, który zapewnił mu zwycięstwo nad dzikimi zwierzętami, które polowały na owce jego ojca. Studiował zachowanie lwów i nauczył się sztuczek, aby przechytrzyć je i uczynić z nich swoją ofiarę. Za każdym razem, gdy Dawid bronił swoich owiec przed lwem, uczył się lepiej, jak chronić rzeczy i lud Boży. Biblia wspomina Dawida jako o wojowniku, który odznaczał się urodą i roztropnością w sprawach. Dawid, kolejny namaszczony król, służył królowi Saulowi. Nie uważał się za równego i pretendenta obecnemu królowi. Zawsze natychmiast reagował, gdy król go wzywał. Po namaszczeniu nadal służył jako nosiciel zbroi Saula. Zawsze grał na harfie dla Saula, gdy niepokoiły go złe duchy. Bóg nie powstrzymał Dawida przed pracą pod rządami króla, mimo że został wybrany na tron. Pozostał tam jako sługa Saula przez długi czas, wciąż pasąc owce swego ojca. Można by pomyśleć, że historia Dawida zakończyła się uznaniem Saula za godnego swego poprzednika. W końcu Bóg go sprawdził. Namaszczenie nie spowodowało, że Saul przekazał tron Dawidowi. Dawid spędzał większość czasu uciekając przed królem Saulem, który chciał go zabić. Młody chłopak musiał odczuwać stan bezradności. Król dał żołnierzom słowo, aby odnaleźli Dawida. W ten sposób Dawid przeszedł od bycia wybranym do walki o przetrwanie. Stał się wyrzutkiem w kraju, w którym miał być przywódcą. To właśnie tam znalazł się w Adullam. Był sam i przygnębiony. W tamtym momencie nie miał żadnego kierunku na swoje życie. Musisz myśleć, że kiedy Bóg uczyni cię swoim wyborem, wszystko automatycznie stanie się łatwe. Co w takim razie powiedziałbyś o Dawidzie? Jego rodzeństwo nie miało takich samych doświadczeń jak on. Cieszyli się dużym szacunkiem i uznaniem w kraju, dzielnie walczyli u boku Saula w wojsku i wiedli dobre życie.
Dawida zaś nie szanowano nawet w swoim domu. Był samotnikiem w buszu. Jego towarzyszami były owce, którymi pasł. Jego brat Eliab gardził nim, a nawet nazwał go dumnym, gdy przemawiał przeciwko Filistynom. Nikt nie wierzył w Dawida, a mimo to musiał przejść przez ten proces nie bez powodu. Z życia Dawida można wyciągnąć wiele lekcji. Podróż wybranych jest na początku samotną ścieżką. Bóg nie wybiera wszystkich. Zrywa tylko kilka, ale przeprowadza je przez proces przycinania. Wszystkie rzeczy, przez które przeszedł Dawid, przygotowały go na lepszego króla niż Saul. Był królem, który słuchał Boga. Ilekroć się pomylił, zdawał sobie sprawę ze swojego błędu. Wiedział, jak szybko wrócić do Boga. Dlatego Bóg mógł go nazwać człowiekiem według mojego serca. Nauczył się już wcześniej pokładać ufność w Bogu w obliczu lwa i niedźwiedzia i wiedział, że miłość Saula nie gwarantuje mu zwycięstwa nad Goliatem. Będąc sam na pustyni, uczynił Boga swoim towarzyszem, dzięki czemu wiedział, jak zawsze pytać Boga. Nigdy nie podejmował żadnych decyzji bez pytania Boga. To tu rozumiał, kiedy w określonych momentach należy wycofać się przed wrogiem oraz jak ścigać i odzyskać to, co do niego należało. Co ciekawe, za swego panowania Dawid nigdy nie stoczył żadnej bitwy. Z jakiej mądrości skorzystał? Nie miał nawet takiej mądrości, jaką miał Salomon, a mimo to zachował pokój podczas swego panowania. Wszystkie złe doświadczenia, które go spotkały, nie były przypadkowe. Miało to na celu wyłonienie doskonałego króla. Z tej historii widać, że jego rodzeństwo nie miało tak ciężko jak on. Stało się tak dlatego, że nie zostali wybrani do tak wielkiego zadania jak Dawid. Podobnie jak Dawid, Bóg przeprowadza swoich wybranych przez wydarzenia, które stanowią okno przygotowania na to, co ich czeka. Po drugie, chce, żebyś był w pełni wyrafinowany. Innym powodem, dla którego Bóg pozwala wybranym przez siebie ludziom przechodzić przez niewygodne sytuacje, jest ich udoskonalenie. Materiał w stanie surowym może nie przynosić większych korzyści pod względem zastosowania, dopóki nie przejdzie przez pewien poziom przetwarzania. Drzewo w lesie nie będzie już tak przydatne. Załóżmy jednak, że patrzysz na to samo drzewo po ścięciu i wystawieniu na działanie kilku warunków. W takim przypadku staje się ołówkiem, notatnikiem, krzesłami, stołami, kilkoma przyborami kuchennymi o charakterze drewnianym i artefaktami.
Wszystko to z tego samego drzewa. To jest to samo, co Bóg stara się zrobić z ludźmi, których wybiera do różnych obowiązków. Prowadzi ich przez sytuacje, które mogą wydawać się presją, ale w rzeczywistości wydobywają z nich skarb. Jeśli nie będziesz narażony na presję, pewne cechy nie znikną z twojego życia. Przypomina to proces rafinacji ropy naftowej. Ropa naftowa w różnych temperaturach dostarcza użytecznych surowców, takich jak olej napędowy, paliwo samochodowe i wiele innych. Najlepsze rezultaty osiąga się pod wpływem intensywnego ciśnienia i temperatury. Nie, nie w swojej strefie komfortu ani w stanie surowym. Każdy, kogo Bóg wybrał do wykonania specjalnych dzieł opisanych w Biblii, przeszedł jakąś formę udoskonalenia. Mojżesz narodził się, gdy Potyfar zakazał rodzenia dzieci z hebrajskich kobiet. Chcąc go ocalić, Mojżesz znalazł się w domu córki Potyfara, która wychowała go jak swoje dziecko. To było strategiczne. Bóg umieścił go w miejscu, w którym musiał patrzeć, jak jego rodak z plemienia hebrajskiego jest źle traktowany i znosi trudności, aby rozwinąć w sobie współczucie i zrozumieć powagę swego zadania. To dlatego Mojżesz uciekł, gdy Bóg po raz pierwszy powiedział mu, czego od niego chce. Ale później nie mógł odmówić powołania, ponieważ rozumiał ból swojego ludu. Proces, przez który przeszedł, sprawił, że prowadził dzieci Izraela z wielkim współczuciem. Miłość do ludu Bożego doprowadziła go do spędzenia kilku dni na pustyni z Bogiem. Tam wstawiał się nie za siebie, ale za Izraelitów. Aby zrobić to, co zrobił Mojżesz, potrzeba ogromnej miłości do ludzi. Ta miłość nie była zwyczajna, ponieważ nasza ludzka natura jest samolubna. Bóg sprawił, że Mojżesz przeszedł przez to wszystko, aby mógł być lepszym przywódcą dla Izraelczyków. A co z Józefem? Był ulubionym dzieckiem swojego ojca i Bóg dał mu wiele marzeń o objęciu stanowiska kierowniczego. Można by pomyśleć, że następnym miejscem, w którym się znajdzie, będzie pałac. Kolejnym przystankiem był etap zazdrości i zdrady ze strony braci. Wrzucili go do studni i pozostawili nawet na pewną śmierć. Później został sprzedany w niewolę, co powinno być najgorszą rzeczą, jaka może przytrafić się każdemu człowiekowi, chociaż jego faza uszlachetniania jeszcze się nie zakończyła. Wkrótce znalazł się w domu Potifara, stawiając czoła presji grzechu. Kiedy odmówił, żona Potifara okłamała go i wtrącono go do więzienia na lata. Józef nigdy tak naprawdę nie lubił swoich wczesnych lat ze względu na kilka prób, którym musiał stawić czoła. Dorastając, przebywał w więzieniu, ale Biblia nigdy nie wspomina, żeby Józef skarżył się.
Można by się zastanawiać, jak radził sobie z bólem, jaki odczuwał, gdy bracia sprzedali go jako niewolnika. Nienawidzili go i Józef musiał z tym żyć. Został niesłusznie oskarżony i musiał ponieść konsekwencje czynu, którego nie popełnił. Jakub nie był inny. Od urodzenia Bóg go wybrał. Kiedy osiągnął pełnoletność, w Księdze Rodzaju dwudziestu ośmiu znalazł kobietę, którą zamierzał poślubić. Poszedł za nią do domu, aby spotkać się z ojcem, ale nie poszło zgodnie z planem. Jednakże skupiamy się na tym, co Bóg zrobił z tym okresem w życiu Jakuba. Człowiek, który Jakub czuł się oszukany przez Labanę. Lejben miał dwie córki, Li i najmłodszą Rachelę. Kiedy Jakub zobaczył Rachelę, zakochał się w niej i natychmiast poprosił ją o rękę. Uzgodnili, że za rękę Racheli będzie służył Labanowi przez siedem lat. Dotrzymał słowa, pracując niestrudzenie dzień i noc. Po siedmiu latach Lejben dał mu Li i powiedział, że musi najpierw poślubić najstarszą, a jeśli nadal chce najmłodszego, musi pracować jeszcze siedem lat. Jakub czuł się oszukany i sfrustrowany postępowaniem Labana, ale nie ustępował i przetrwał te lata dla Racheli. To były lata, w których rozwinął wytrwałość. Rodzaju trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem, wtedy mężczyzna rzekł, nie będziesz już miał na imię Jakub, ale Izrael, ponieważ zmagałeś się z Bogiem i ludźmi i zwyciężyłeś. A co jeśli uzna, że potraktowano go niesprawiedliwie i natychmiast się podda? Wtedy nie byłby w stanie zwyciężyć z aniołami, które doświadczyły zmiany, której szukał. Jakub miał odporność, która wyczerpała aniołów. Nie mieli innego wyboru, jak tylko go pobłogosławić. To nie siła fizyczna sprawiła, że Jakub zwyciężył z aniołem. Anioły to istoty o nadprzyrodzonej sile. Zapasy opisane w tym wersecie mówią o wytrwałości Jakuba w zdobyciu tego, czego chciał. Zbudował tę wytrwałość przez lata, które musiał pracować dla swojego teścia, aby poślubić kobietę, którą kochał. Z tych historii widać, że Bóg może czasami zaaranżować trudne okresy, aby pomóc ci wzrastać. Często może cię przyjąć pod opiekę kogoś tak przebiegłego i trudnego jak Lejben, aby zbudować w tobie pewne cnoty. Innym powodem, dla którego cierpisz bardziej jako wybraniec, jest budowanie swoich zdolności jako przywódcy. Każdy, kogo wybiera Bóg, zawsze kończy jako przywódcy, bez względu na to, jak mała jest jego jurysdykcja.
Dzieje się tak dlatego, że Bóg chce, aby łamali normy i wyznaczali tempo, a nie mogą tego skutecznie robić, jeśli nie mają władzy ani autorytetu. Żądania zdobycia władzy są ambitne. Stanowiska przywódcze nie są tylko przyznawane, ale zdobywane. Nawet jeśli jesteś wybrańcem Boga, musisz zrobić wszystko, aby zasłużyć na tę pozycję. Musisz mieć kwalifikacje. Widzimy, że w naszym świeckim rządzie wybrani muszą udowodnić, że są godni, zanim zajmą stanowiska władzy nad masami, co ma również zastosowanie do spraw Bożych. Musisz przejść przez rygorystyczne próby i udręki. Jeśli spojrzysz na naszego Pana Jezusa Chrystusa, miał On misję zbawienia świata. On, Syn Boży, nie został pominięty w próbie. Doznał odrzucenia. Żydzi, których Jezus przyszedł zbawić, nie mieli na Niego szacunku. Otwarcie Nim gardzili, aż w końcu Go prześladowali i ukrzyżowali. Filipian drugiego lutego dwa tysiące dziesiątego roku, a w zewnętrznym wyglądzie uznany za człowieka, uniżył samego siebie, stawszy się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. Dlatego Bóg wywyższył go na najwyższe miejsce i dał mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zginało się wszelkie kolano na niebie i na ziemi, i pod ziemią. Musiało mu być ciężko przejść przez ten proces, ale zdał egzamin. Bóg dał mu dowód potwierdzający jego władzę. I poprzez jego imię możesz teraz rozkazywać demonom i innym władzom, a one odpowiadają w uległości. W większości przypadków Bóg pozwala, aby stanęło na twojej drodze kilka prób, podczas gdy On milczy i obserwuje każdy twój ruch. Nie robi tego, żeby cię ukarać, ale jest to cena, jaką musisz zapłacić, aby ukazać swoje przeznaczenie. Innym razem ludzie cię wyśmieją, a Bóg w takiej chwili będzie milczał, ponieważ chce, abyś nauczył się ignorować inne głosy, tak jak to zrobił Jezus. Psalm trzydzieści i pięć dziesiątych. Płacz może pozostać przez noc, ale radość nadejdzie o poranku. Bóg zabiera wszystkich i kładzie na nich pieczęć w różnych porach roku. Chociaż te czasy mogą być trudne, musisz zrozumieć, że są one konieczne. Nie możesz funkcjonować w przyszłości, do której nie jesteś w pełni przygotowany. Proces budowania może być nieprzyjemny, ale uczyni cię silniejszym i poradzisz sobie z każdą okolicznością, która stanie ci na drodze.
Bóg może sprawić, że osiągniesz szczyt pod osobą, którą również namaścił. W większości przypadków nie jest to najłatwiejsze, ponieważ mogą mieć pewne braki charakteru. Inni mogą cię krytykować za rzeczy, za które nie jesteś winien. Niektórzy ludzie mogą być wobec ciebie surowi i bezczelni, bez względu na sposób. Próbujesz ich zadowolić. Pamiętaj, że to wszystko są odskocznia. Bóg tylko przez nie cię udoskonała. Trwajcie mocno w wierze, nigdy nie idźcie na kompromis w swoim stanowisku, a Bóg poprowadzi was aż do końca. Teraz pomódlmy się. Ojcze Niebieski, wysławiam Cię za Twoją miłującą dobroć wobec mnie. Byłeś dla mnie taki dobry. Twoja ręka jest tak widoczna w moim życiu. Przez całą moją ziemską podróż Twoja dłoń trzymała mnie bezpiecznie. Pokazałeś mi swoją opatrzność. Dziękuję, że jesteś kochającym Ojcem. Dziękuję, że mnie wybrałeś. Zlecanie w tym zakresie świetnych zadań to zaszczyt. Dziękuję za szczególne inwestycje w moje życie. Dziękuję za umożliwienie mi niezwykłego dostępu do Twojej obecności. Zawsze usprawiedliwiałeś moje ekscesy i dawałeś mi siłę do działania na Twojej ścieżce, gdy moje siły zawodzą. Tobie cała chwała, Boże. Panie Jezu, proszę Cię dzisiaj o pomoc w moim życiu. Nie mogę przygotować się na cel, jaki dla mnie wyznaczyłeś. Proszę Cię, abyś otworzył mi oczy na dzieło, które masz do wykonania w moim życiu. Sam sposób, w jaki uświadomiłeś Mojżesza, pomógł mi poznać, do czego jestem powołany z pomocą Ducha Świętego. Daj mi siłę, której potrzebuję, aby przejść przez procesy, które przygotują mnie na plany, które dla mnie masz. Naucz mnie trzymać się Ciebie i ufać Ci, gdy staje się to trudne do zniesienia. Uwolnij mnie od mądrości, abym wiedział, co robić w każdym momencie. Ojcze, pomóż mi maksymalnie wykorzystać ten sezon. Panie, przez ten proces wyprowadź z mojego życia to, co najlepsze, na Twoją chwałę. Pomóż mi wytrwać. Naucz mnie pamiętać, że zawsze jesteś przy mnie, nawet gdy nie mogę czuć się przy mnie. Dziękuję Ci, Panie, że Twoje oczy są na mnie zwrócone. Czuwasz nade mną z miłością i będziesz mnie prowadził w swojej woli za moje życie. W imieniu Jezusa, amen. Jeśli ten film był dla Ciebie błogosławieństwem, zasubskrybuj kanał, aby móc stale czerpać inspirację. Niech Cię Bóg błogosławi.